Dworzec dokładnie w 1859 roku. Ta pocztówka oczywiście jest troszeczkę młodsza, ale zwróćcie uwagę, że nie ma tej hali głównej, tak? Tak właśnie został wybudowany w 1859 roku.
Wykład Darka Jurka, 27 listopada 2024, Kafe Galeria, ulica Skłodowska 10.
Później, już na początku XX wieku, ale jeszcze przed I wojną światową, dostawili właśnie, wybudowano tą główną halę. Więc też nie wszyscy są zorientowani, że tu są jakby dwa okresy budowy. Ta pierwsza, tutaj ten główny budynek i on się ciągnął dalej, tak jak jeszcze wam cofnę, żebyście zobaczyli. Ten fragment został wyburzony i tutaj to zbudowali tą halę w tą środek gdzieś tu mniej więcej. Tam kawałek jest tej części jest, ocalał, tu gdzieś to zostało budowane. Tutaj jeszcze w drugą stronę było jedno skrzydło, ale to skrzydło zostało w latach 70. Wyburzone. No ja i mam przyjemność jako dzieciak jeszcze pamiętać ten fragment. Nie wiem, może z Państwa ktoś też pamięta, że o właśnie to część, tu w tą stronę jeszcze było, tam jakieś nawet jakieś sportowe historie były. W tą stronę postawili tego klocka betonowego, tą telekomunikację, tak? Czy jak to tam się nazywa?
Ale niewiele się zmienił.